Skawa.
Skała widziałem.
Widziałeś go? On przechodził gdzieś?
Ta, nie, stał tam sobie po prostu i się schował, jak mnie zobaczył. O, tipat.
Jest, widziałem pompkę po prawej stronie.
Dobra, ja tutaj na skałę się będę girował.
Dobra.
Dobra, podchodzę do niego.
Pomóc? Co tam się dzieje?
Tak. O! Gracz.
To nie skaw grać.
Co jest?
Mi nie żyje.
Na górze jest skaw.
Skaw.
Gracz prawdopodobnie, no.
Skaw gracz.
Z pompą.
Po której stronie? Po lewej, prawej?
Na prawo się schował, ale czy tam dalej jest, to nie wiem. Ładuję.
Aha. Pomiot zabił cię gracz, czy co? Wiesz już?
Jeszcze nie.
Ty mnie pilnujesz, Artur, tak?
Tak. Ktoś szedł albo coś pił.
Ale strzelał typowo po nogach.
Gracz.
Dobra, Artur, zajmujemy.
Mhm. Dwóch gości jest. Raszela tam jest. Raszela widziałem z jakimś drugim typem. Znaczy no to powinien na pewno z tym. Na środku korytarzu jest Raszela. Reszala. Pomóc ci?
Nie ma amunicji, ładuję. Nie ma amunicji. Teraz jak wyjdzie, to mnie zabije.
Dobrze, ja cię ubezpieczam. A gdzie ten gracz?
Leży martwy.
Myślisz, że to ten?
Myślę, że na pewno. Tak oni sobie stali na korytarzu.
A mnie wystraszył, kurwa.
Altyniarz. Ładuję.
Jeden minus.
Wychodzę.
Na prawo w pokoju jest drugi.
Zdjąłem.
Zdjąłeś?
Tak.
To jeszcze jeden gdzieś powinien być. Ty się zamknąłeś?
Tak, zamknąłem drzwi sobie. Wyrzucam sukę naszego kolegi. Zamknąłem się, bo nie mam amunicji.
Reszala. Kurwa.
Co?
Minus.
Kurwa, powiedziałeś tak, jakby cię zabił.
Ale też się będę musiał poskładać, Majki.
Ja się nie składam, ja amunicję sobie ogarniam.
Jeszcze raz powtórz, co?
Ja amunicję sobie ogarniam.
No to ogarnia się. Ja tylko szybko sobie korpus zaleczę.
Mam garcygale, jestem zero. Przy okazji sobie lutuję te trupki, co tutaj porobiłem. Potrzebujesz pancerza? Albo w sumie nie muszę się doładowywać.
No.
Potrzebujesz pancerza, tak?
Tak.
Tu masz M2.
Moje jest troszkę... Dobra.
Nówkę szukę.
Cały czas ty lutujesz, tak?
Tak.
Czyli ciebie słyszę cały czas. Też zjebałem, kurwa, z biodra w niego strzelałem.
Nie myślisz.
Nie no, myślałem, że ty jeszcze raz zabiłeś, a tutaj wyskoczyłeś na nich z tego.
Ja mam małe magazynki. Ja do nich strzelałem.
Wiem, 20 masz.
Jednego z nich zabiłem. Ktoś chodzi.
Ja chodzę, Majki, ja już się ogarnąłem.
Jednego z nich dojebałem, a drugiego chyba nie. No tu masz ten pancerz, czemu go sobie nie weźmiesz?
Już sobie wezmę. Ty chodzisz?
Tak, otwarłem drzwi. Wychodzę na korytarz.
Kurwa, dobra. Dobra. To wychodź.
Tego ty zabiłeś, to ci go zostawię. Ten też ma pełny pancerz. Prawie. Kładę się. O, drugi altyn znalazłem.
W którym, Majki, gdzie mówiłeś, ten pancerz jest? To w pokoju?
W pokoju, no.
Nie mogę wejść, bo leżysz. O dobra, leż.
Ja sobie wezmę ten rozwalony do siebie.
Ty miałeś sukę? Czy to jest...
Wyrzuciłem sukę naszego kolegi.
Aha. Gdzie ta altyna? Gdzie to mówisz? Znaczy, gdzie ta dwójka?
Aha. Nie wiem, gdzie taką rusznicę wypierdolić.
Tu masz broń całą.
Wiem, jakie wiem. Mark jest, Michael, jeszcze nieotwarty nawet.
Zaraz pójdę.
Mhm.
Wziąłeś sobie tą M2?
M2 tak, wziąłem, no. Miałeś, Michael, amunicję do tego AK?
Tak, mam. Potrzebujesz?
Jeden magazynek byś mi dał. Chociaż czekaj, zobaczę, co jest w tym.
Przecież ty masz 5,56.
Dobra, mam.
Musisz reszelowskie kieszenie wziąć.
Dobra. Mogę sobie wziąć tego Black Rocka? Bo mam go do zadania.
Bierz. Potrzebujesz dwa czy jednego?
Jeden jeszcze. A tu mam jebo.
Doksy tutaj są.
Akumulator, kurwa, jeszcze. Co są?
Doksy.
Mhm.
Chcesz?
No jak odstąpisz, to mogę wziąć.
No weź sobie. Altynę na łeb zakładam.
Czyli jesteś głuchy.
Mhm.
PP.
Idę sprawdzić tego gracza. 44 poziom, zabity przez Pewana.
A, czyli on uciekając się nadział na...
Tak, dokładnie.
No tych kurwa. To jeszcze masz, Michael, 7 czwórkę.
Dasz radę mu wziąć tą pompkę?
Tomu gościowi?
Nie dasz pewnie rady.
Kurwa. Mam mały plecak.
Ta 7-4 jest przez ciebie zabita przecież, tego gościa.
Nawet nie zmieszczę. Ja nie mam gdzie. Ja mam Black Rocka i akumulator i to wszystko.
Dobra.
Amunicję jedynie mogę sobie z niej wziąć. A to już wziąłeś, dobra.
Nie, no nie wziąłem amunicji z niej.
Jak nie wziąłeś, to czemu mi nie miałem możliwości rozładowania?
On jest w trakcie przeładowywania.
O teraz. Dobra, teraz już.
Ja wziąłem z tego typa wszystkie rzeczy z tej pompki i kurwa, bo chujek biega z pompką. Nie lubię czegoś takiego. Wolę kurwa wziąć tą pompkę niż wziąć normalnego kałacha, nie? A czy wziąłem mu części od pompki wszystkie?
No to tyle wystarczy.
Co ja mogę spierdalać, jestem przeciążony.
Ja, Michael, też mogę Co tu leży? Aha, to ten skaw. Uszankę. Chcesz, Michael, uszankę? 20 tysięcy.
Nie mam miejsca.
On też nie mają. Co, spada Ewa stąd?
Ja mogę. Ty strzelasz?
Nie, do mnie strzelają. A jak ten debil dalej przeszukiwałem kurtkę, kurwa.
Z dworu.
Z dworu jedną, no.
Skaw chyba.
Skaw, skaw.
Gracz by cię zabił już. Zbiegam.
Ja sobie doleczę rękę. On będzie zaraz na lewo, Michael. Aha, bo jesteśmy po tej stronie, dobra.